No elon wszystkim. Chciałem Wam tylko szybko przypomnieć o konkursie, który został zorganizowany przy współpracy HajsoHolicy i CoinEx 5 marca. Konkurs trwa zaledwie do 31 marca. Do zdobycia jest $500 w nagrodach, dlatego zachęcam Was do tego, aby tutaj wziąć udział. Więcej informacji znajdziecie oczywiście na Telegramie, przejść na Xa. No i tak jak widzicie, tu znajdziecie wszystkie potrzebne informacje, aby brać udział w tym konkursie. Dajcie znać w komentarzach, czy bierzecie udział w tego typu konkursach i jak Wy to tutaj widzicie. Jak widać, trochę osób tutaj udział bierze, więc pewnie będzie cieszyć się nagrodami. Jeżeli chodzi o nagrody, no to pierwsze miejsce mamy do zgarnięcia $100, drugie miejsce $60, trzecie miejsce 60 i później od czwartego do 10. miejsca do zdobycia jest po $50. Nowe osoby, które nie miały jeszcze konta na CoinExie, mają szansę zdobyć po $5 jako dodatkowy bonus i ta nagroda jest przeznaczona dla 20 osób. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!